Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko. A ciebie, żeby z lasu nie przyniósł.
Czego?
I żeby kret nie kret, ale jeż i dzika świnka nie wpierdoliła.
Nie przejmuj się jego.
Bo wpierdoli.
Nie przejmuj się o niego.
Pierdoli, a jeszcze to tylko młodzież może mordę pomalować. Tak.
Tak jak twojemu bratu, tak?
Tak.
No, tak go pilnowałeś. Taki opiekun z ciebie był.
Słucham?
No tak, ty go pilnowałeś.
Nie, ja jeździłem. Prosiłem jego.
No i co?
Ja prosiłem.
No to jak ty prosiłeś, kurwa, żeby malowali?
Bo on lepiej ciebie słuchał, bo bał się, bo mnie powiedział, ja boję się tu, ja nie mogę mieszkać tu.
No a jak ty tak traktowałeś go, kurwa, jak... Ja to się dziwię, że Wojtek tyle tutaj wytrzymał z tobą.
To jak miałem traktować? Łóżko dostał.
No to co?
Dach dostał.
No i co?
Ludzie mówili, Wojtek, uspokój się, nie wąchaj, nie idź do lasu. Nie idź do lasu.
No ja też to mówiłem.
No.
Ale on nie mógł wytrzymać z tobą i dlatego spierdalał.
Ze mną? Nie, z tobą.
Ze mną, tak?
Tak.
Aha.
I z twoimi kolegami.
A, i z moimi kolegami.
Że podrzucali, kurwa, rozpuszczali nitro.
Mhm.
Tak. Tak. Tak.
Podrzucajcie, podrzucajcie dalej.
No, właśnie. Podrzucajcie dalej alkohol dla mnie teraz i nitro. I mówcie, że ja chlam i wącham. Bo już mówili. Moje.
Moje, moje, tak?
Najebane. Nie moje. Cicho, moje. Moje! Moje! Cicho, moje. Moje. Wszystko moje.
No wszystko twoje, tutaj jest wszystko twoje.
No, bo ja zapraszam ich pod bramę.
A ja? Zapraszam?
Jak ty tylko przyjedziesz, to kurwa pełno, jak psów.
No gdzie? Nie ma nikogo, zobacz.
Pies za psem lecą.
Zazdrościsz?
Albo pies za suko za psem leci.
Pies za suką chyba raczej.
Tak, no. Nie. Suka za psem też leci, żeby pies,
<laughs>
wiesz, żeby pojechał. Tak.
A co w tym złego? Sama przyjemność.
Co, przyjemność?
A co nie?
Co?
Skoro lata suka za psem, to znaczy jakoś przyjemność z tego czerpie.
No, to i ty też latasz.
Ja?
Tak.
Pff. Ja nie.
Ja podjechałem raz pod ABC, chleba chciałem pieroga, nie, sklepik na rampie.
Ja. Gdzie? No. No. No i co?
Wyszła kurwa ładna panieneczka z okieneczka,
Mhm. No.
piwo w ręce.
O!
Tak! Było. Na razie, kochanie.
O! Że ja tak powiedziałem?
Tak, to twoje słowa.
Aha.
To twoje słowa.
Tak.
Wiesz?
Tak.
Tak.
Niech tak będzie.
Chciałem się zapytać ciebie, Jareczek, ty żonaty?
Słucham. Nie, mężaty.
Nie powiedz, żonaty?
Mężaty.
Przepraszam bardzo, odpowiadaj pytanie na pytanie. Bo ja chcę tobie pytanie zadać.
No to odpowiadam, mężaty.
Nie, nie szczekaj jak pies, tylko odpowiadaj kulturalnie. Bo ja do ciebie kulturalnie pytanie chcę zadać.
A ja co? A co to kurwa? A co to jest przesłuchanie?
Tak.
A kim ty jesteś?
Prokuratorem.
No to fakt.
No.
W filmie mogłeś być. Tutaj nie będziesz w życiu.
Słuchaj.
Nigdy.
Odpowiedz na moje pytanie. Żonaty czy nie?
Tak, no i co?
Gdzie jest obrączka?
Obrączka?
Tak. Jeżeli żonaty, każdy obywatel, widzę, na ręce ma obrączkę.
W Lombardzie. Nie każdy.
Każdy.
A ja nie noszę, bo mi uwiera.
Co?
Uwiera mi.
Ale na czym uwiera? Na tym penesie?
Tak.
A, bo jak chcesz wsadzić, to za mało.
Nie, na penesie to musi powiększać.
Do tego sklepu. Bywaj, kochanie.
Aha, bywaj kochanie. No.
Tak.
I on to słyszał.
Żoncik, żona. A co nie słyszałem, kurwa? Taryfa stała.
Jak ja bym widział ciebie, to bym spierdolił stamtąd.
Taryfa stała, a byś najebany.
A tak, już jeden powiedział, że na czworaka chodzę.
Bo ja alkohol nie stawiam.
Z rampą. No ja stawiam.
A sklepowy.
Sklepowy alkohol kupuje mi?
Tak. Sklepowy.
A kurwa.
Sprzedawca.
Oj Tomek, zobacz ile ja się rzeczy dzisiaj dowiem, to głowa mała.
Wiesz? Nie, nie będzie mała. Tylko będzie duża głowa.
Jeszcze duża głowa będzie, tak? Dobrze, niech będzie. Co, mleczko się kończy?
Nie, nie kończy się, a nie to ja zamówię.
No to sobie zamów.
I przywiozą.
No i niech przywiozą.
Przywiozą.
No dobrze. Cieszę się.
No dobrze. Taryfiarza zamówię i podjedzie i kupi do sklepu.
Tak jest. Tak powinno być od samego początku.
No.
A nie, że ja będę ci przywoził. No dobrze mówię, Tomek? No.
Kurwa, ja prosiłem.
O co?
Bo człowiek przyszł, to zapomnę oddać. Dla pieska dobrego. Masz. Dasz dla Arona.
A sam mogę wpierdolić?
Co?
A sam mogę?
Jak chcesz, to pierdolę.
A jak przysłał? Gdzie przysłał?
Co?
A jak przysłał? W jaki sposób?
W torbie. Tej. I zapomniałem, zobaczyłem teraz wczoraj.
Ale co? No.
Patrzę, kurwa. Dla psa Arona.
To dziękuję temu widzowi. O, pokażę. Tu jest. No.
Patrzcie, była ta torba. Jeszcze było napoi, nie napoi.
To już po zupie, tak? Nie będzie zupy. Zasłona była zupa.
Dobra zupa.
<laughs>
Jak tak, to niech odda on za konserwę. Szafki.
Ja ci oddam za konserwę. Ile chcesz za konserwę?
200.
Kurwa.
Durak jest.
200 kopów.
200. 200.
Konserwa kosztuje 5 zł.
200.
A ja ci dam dwa razy więcej za konserwę.
Nie, ja nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję.
Masz. Masz i nie pierdol o tej konserwie, bo...
Ja nie potrzebuję.
Masz, tu jest 15 zł. Masz za konserwę. To nie wypominaj.
Jemu daj.
Masz to za konserwę.
Jemu.
Będziesz miał na konserwę.
Jemu daj. I niech kurwa żre.
No niech żre.
No.
A ty patrz, jaką żre.
No.
No.
A ja lepiej zdechnę, niż kurwa mam takiego kłamcę trzymać.
A zdychaj.
Bo to kłamca. Ja nie piję. Może powiem od maleńkiego Tomeczek.
To tak jak...
Moja asełko.
No to ja nie mogę wypić sobie?
To ja prawdę mówię.
To tak jak ty od maleńkiego nie pijesz.
I ty nie pijesz. Tylko chlasz.
Ja napierdalam.
Tylko chlasz.
Tak, napierdalam. A ty w ogóle nie pijesz.
Ja nie. Mleko.
Mleko? A pamiętasz swoje urodziny, jak leżałeś tu z Wojtkiem, piłeś?
Oj, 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 raz na jakiś czas, kurwa, jego mać.
A no właśnie. A no właśnie.
I to ludzie mówili, weź wypij, na urodziny masz. I sam powiedziałeś.
I co, wypiłeś?
Ile ja wypiłem? Jak kot napłakał.
No tak. Niech tak będzie.
No, jak kot napłakał.
Mhm.
Kot więcej napłacze, jak ja kurwa alkoholu wypiję. Tomek, a dlaczego drzwi nie zamknąłeś?
Co?
Drzwi nie zamknąłeś?
Bo powietrze leci świeże.
Nie, nie te! Nie te! Do kościoła.
No, byś wstał, byś poszedł do kościoła. Ale przecież ty nie dasz rady. Taki ty katolik właśnie, nie?
Nie, dam rady. Dam rady.
No nie, no przeze mnie przecież nie dasz rady.
Dam rady. To z was wszystkich.
O, przez wszystkich teraz.
No.
No uważajcie widzowie, przez nas wszystkich Krzysiek nie da rady iść do kościoła. No i przez Tomka też. No bo jak? Tomek, jesteś winny tego, że Krzysiek nie może iść do kościoła. No tak.
Słuchaj, Jarek.
No, słucham.
A może on choć raz posłuchać mnie, że ja powiedziałem nie pij? Bo powiedział, dobrze, nie będę pić.
Ale ja nie wiem, nie widziałem, nie mogę się odnieść do tego.
Ale ja złapałem.
No to jak ty złapałeś, no to już wasza sprawa.
No.
A że wypił piwo, to nie...
Tomek, możesz powiedzieć, że ja pić nie będę. Bo dałeś słowo, powiedziałeś, jak przyszłeś, że i on powiedział. I nie on, ale ten, Jarek powiedział, Jacek powiedział.
Co, nie mogę wypić sobie?
Powiedział, że Tomek nie pije alkoholu.
Czy możesz to spełnić?
Nie, nie mogę.
Nie możesz? Bez alkoholu nie możesz być?
Nie.
Powiedz, nie może być?
Nie.
Nie? A wiesz, za co twój brat
Tu się nie da.
Tylko.
się powiesił?
Co?
Drill?
Co?
Brat.
Co?
Brat rodzony twój.
No to co?
Wiesz, za co się powiesił?
Powiesił się?
Tak!
Nie, nie powiesił. Skąd ty wiesz?
Powiesił się.
Tak dupa.
Ja wiem, bo... A wiesz, jak mama twoja za kogo wyszła?
Za kogo?
Miała Germana i... Wie, gdzie mieszkał? Zajedź na tą, na węgierską ulicę, zajedź. Tam tobie ludzie powiedzą.
A tobie nie powiedzieli przez telefon jeszcze?
No dawno już powiedzieli.
A, no to dobrze, no to...
A wiesz, do kogo on przychodził? Tu kobieta, będziesz jechać, on będzie wieźć ciebie. Po lewej stronie takie pałacyk stoi. Wiesz? Ona męża swego, bo mąż takie Janek kamienie kurwa pod dom dźwigał, a ona chuj, ona... Tak!
Czyli zdrowa kobieta.
Co?
Zdrowa kobieta.
O, była zdrowa.
No to...
Tak! Była zdrowa, pitki dobrze zalewała.
No
I pieniądze ciągała. Nawet ty by przyszedł do niej, to by powiedziała, daj, Maryśka.
a ja nie mam takiej potrzeby.
Maryśka. Daj, Maryśka. Ona powiedziała, daj, ja...
A skąd ty o tym wiesz? Pewnie byłeś tam.
Jak ja ją złapałem na gorącym uczynku,
To ty podglądałeś ją, to jest karalne.
nie, nie podglądałem.
A co?
Ja pracowałem jako palec, to dwa pawilony byli. I do mojego obowiązku było sprawdzić grzejniki. Ja poszedłem do mięsnego sklepu, bo tu więcej sklep był. <clears throat> I co? Sprawdzałem. Tam taki był pokoik, a ludzi pełno było. Gucio taki. Ja go nazwisko imię nie wiem, tylko on miał ksywkę Gucio. <clears throat> I wiesz co? Tam grzejnik, ja otwieram. Kurwa Gucio, sukieneczkę zadar, majteczki. Stringi, a nie majteczki, przepraszam. Stringi. Na nic.
No i co w tym złego?
O, posłuchaj.
A co w tym złego?
Wszystkie kurwa, wiesz jak na ją nazywali? Wiesz?
Jak?
Puste pudło.
No ale co w tym złego?
Albo dziurawe wiadro. I mówi, Marysia, Marysia. Ona nawet wiesz co? Mówiła, przyszła do mojej mamy i mówiła tak. Leniu, bo moja mama Leonarda się nazywała. Leniu, weź kurwa się umaluj, tak jak ja.
A przecież twoja mama cię nie malowała, mówiłeś.
Słuchaj, uchem, a nie dupą. Marysia przyszła do mojej mamy.
No.
I mówiła tak do mojej mamy.
Aha.
Weź się, Loniu, umaluj. Chodź, pójdziemy na zabawę, potańczymy. A mama dla niej tak. Marysiu, a Boga wierzysz, Matkę Boską? Do cerkwi chodzisz? Bo ona prawosławna była. Tak, to jak Matka Boska robiła. Marysiu, opanuj się. Opanuj się, bądź kobietą.
To ja przytoczę jeszcze jedno słowo. Jedną rzecz.
Daj mi kończyć.
No.
Marysiu, opanuj się. Powiedziała. Nie posłuchała. Później co? Dowiaduję się, pojechałem na Węgierską do jednego człowieka z tatusiem.
Ale ty patrz, robisz dochodzenia, kurwa. A co ci obchodzi jakieś życie jakiejś kobiety? Dlaczego ty wnikasz w jej życie?
Ona już nie żyje.
To tu swoim trzeba było się zajmować życiem, a nie...
Ja się zajmowałem, ale to ludzie donosili dla mnie. Ludzie!
No kurwa, to dziwko masz.
Wiesz, i na nią nazywali puste wiadro, dziurawe wiadro.
Co tam, rybki?
Mówili na nią. I przyszedł jeden człowiek
Ale to ty taka jesteś taka osiedlowy monitoring, kurwa.
po mięso
Żebyś miał parapet, to cyc, kurwa, na parapet i wszystko oglądasz.
i mówi tak. Panie Bronku, słyszał pan? A tatuś mówi, co? Co się stało, panie? Wiesz co? To taka Marysia mieszka. Tak. A wiesz, że mój sąsiad młody, kurwa, powiesił się za nią? Znaczy, kto? Jaki sąsiad twój? No kurwa, przyjedź na tą węgierską, to ci pokażę. Samochód rdzawy. Twoja mama powiedziała do syna, wiesz jak, idźcie p***ą do samochodu rdzawego, ale w domu nie będziecie p***. On za to ci bo powiedział do domu, ja jej kocham 75-letnią kobietę. Tak, idź kurwa.
Miłość nie...
Idź tam kurwa, ci powiedzą w oczy. A nie to ja cię zawiozę taryfą.
Miłość nie wybiera, Krzysiek.
Ja już kurwa pokryję koszty.
No tak.
A pałacyk, nie pałacyk, dwurodzinny dom stoi na polskiej ulicy. Bo była komunistyczna ulica, a zmienili na polską ulicę. Idź, będziesz widzieć, jaki masz domek. A nie kłamię, że na rynku Kościuszki mieszkała. Kurwa, jego mać. O ten dom mama kupowała od twojej rodziny.
No.
No, na pewno.
Ja ci znajdę, kurwa, dokumenty i ci w oczy pokażę. I poczytasz. Chcesz?
Nie muszę.
To kurwa zdziwisz się. Tak.
No.
Jeszcze kobieta.
Psów na mieście. I w Polsce.
Ja, o, dużo. Tak. Dużo. Tak, ja psu. No.
A co, nie? A nie?
Kurwa. Ja nigdy nie słyszałem, żeby kurwa mieszkało na rynku Kościuszki.
No a ty.
A już ponad więcej jak 50 lat tu mieszkam.
Ty słyszysz dużo rzeczy.
Od 75 roku.
Przez telefon szczególnie.
Tak.
Dobra, nie ma to sensu.
My tu się sprowadzili.
Dziękuję.
Tak.